Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj short dotyczący pracy na pilarce taśmowej. Pracując na taśmówce, jesteśmy ograniczeni oczywiście gabarytami maszyny i tak dalej, ale jest jedna zmienna, która dotyczy właśnie wymien- wymienianego brzeszczotu. Tutaj mam dość, dość szeroki, to jest chyba szesnaście, chyba tak, piętnastka albo szesnastka i na tym pracujemy, wydaje mi się, że najczęściej ostatnio. I teraz, jeśli chcę pracować prostoliniowo, w miarę prostoliniowo, to jak najbardziej się ten brzeszczot nadaje. Ale kiedy chcemy zacząć wycinać jakieś łuki, no to powinniśmy sięgnąć po węższy brzeszczot. I tak samo będzie, jeśli na przykład chcemy wyciąć jakiś taki kształt, na przykład tutaj ze środka deski, co ostatnio mieliśmy na przykład przy ogrodzie zimowym, to żeby wyciąć taki kształt, to ten brzeszczot tak słabo się troszeczkę nadaje, ponieważ to cięcie jak najbardziej, to cięcie jak najbardziej, ale tutaj hmm, no na wiele razy trzeba byłoby to ciąć. Jest metoda, słuchajcie, jest metoda, którą chcę Wam już pokazać. Złapię sobie tylko tutaj, ponieważ nie chciałbym stracić palców, a stracić palce mogę, ponieważ będę tutaj wiercił. Czyli wiertarka w rękę, okulary jeszcze na nos i wywiercimy sobie otwór na środku mniej więcej tam i dość blisko tutaj tej krawędzi dolnej. Nie musi być bardzo blisko, no bo w końcu to ma być cięcie taśmówką, a nie wiercenie. I lecimy. Szybko, nie? <laughs> To coś robi robotę. O tym innym razem. Dobra, mam wy, wywiercone i możemy zabierać się za nasze cięcie. Dwa pierwsze cięcia oczywiście będą prostopadle, tak? Czyli tutaj mój przyrząd do cięcia w ruch i możemy sobie ciąć. Da radę? Da radę. Chociaż tutaj to jakoś jest tak, coś tu jest krzywego, ale damy radę. Dobra, tniemy.
Dwa cięcia zrobione. I co dalej? Zobaczcie sami. Odciąg wyłączony, przestaje huczeć. Proszę bardzo. Wycięte, elegancja Francja. Czyli tniemy raz, dwa, trzy, cztery i później raz i dwa. I mamy zrobione. Słuchajcie, to naprawdę działa. Sprawdzałem to kilka razy ostatnio i genialny pomysł znaleziony w sieci. Tego ja nie wymyśliłem. Widziałem to na jakimś filmie i sprawdziłem. Działa. Wy również sprawdźcie. Dziękuję serdecznie. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!